Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie będzie migdał gotycki, ale w związku z tym, że coraz więcej dostaję pytań o podłożenie formy, postanowiłam ten odcinek podzielić. W pierwszej części skupimy się na migdale gotyckim, jak on wygląda, jak się go butuje, schemat piłowania. I później przejdziemy do drugiej części, gdzie pokażę, jak podkładać formę pod migdał salonowy. Mianowicie chodzi mi pod jakim kątem, bo różnie podkładamy. Jeżeli chodzi o paznokcie, które rosną na prosto, wtedy podkładamy formę pod innym kątem, inaczej jeżeli paznokcie rosną w dół, bądź inaczej jeżeli chodzą paznokcie w górę. Ale dlaczego to połączyłam z migdałem gotyckim? Ponieważ w migdale gotyckim i w migdale salonowym formy podkładamy tak samo. Różnica jest tylko taka, że w migdale gotyckim ten tunel jest bardzo taki mocny, więc tutaj będziemy formę zaciskać bardzo blisko docelowej długości, czyli nawet tak jeden numer przed. Natomiast w migdale salonowym przyjęte jest, że zaciskamy formę tak dwa numery przed docelową długością. I tylko taka jest różnica, oczywiście poza wyglądem. Więc zaczynamy, skupimy się na migdale gotyckim, co go wyróżnia, jak on jest zbudowany. Rozpoczniemy od tego, jak w ogóle wygląda, wygląda migdał gotycki. Jeżeli chodzi o jego wygląd z góry, to przypomina on klasyczny taki migdał salonowy. Natomiast jeżeli spojrzymy, spojrzymy na niego z boku, już można zauważyć różnicę. Jeżeli chodzi od apeksu, idzie ta ściana delikatnie w dół, tak samo jak w migdale, natomiast krawędź boczna idzie na prosto jak w kwadracie i zakończony jest pod skosem. Więc to jest taka różnica, która go odróżnia od migdała salonowego. Dodatkowo tunel jest bardzo mocny, jeżeli chodzi o migdał gotycki. Jeżeli chodzi o wygląd, to jest tyle. Natomiast teraz przejdziemy do tego, jak tego paznokcia wybudować, jak zbudować szkielet, jak zrobić budowę, żeby on wyglądał jak migdał gotycki.
Ok, formę już mam tutaj podłożoną i teraz będę budowała szkielet. I jak to w ogóle zrobić, żeby to wyglądało jak migdał gotycki? Po pierwsze biorę żel, oczywiście Hessi Nails Nice Cover, który delikatnie mieszam w opakowaniu, żeby był bardziej płynny. Ok, i zaczniemy od naszych boków. Standardowo tutaj, a przechylę na boczek, żebyście lepiej widziały. I teraz tak, tutaj ściana musi iść na prosto, jak w kwadracie. O, możecie zwrócić uwagę, że idzie na prosto.
I ja wiem, że tak jak wspomniałam w zapowiedzi, że tunel w migdale gotyckim, on musi być taki mocny. Natomiast szczerze Wam powiem, że mi się takie mocne tunele i takie wąskie migdały nie podobają, więc tutaj ten tunel będzie troszeczkę szerszy i nie uważam to za błąd, tylko też to, co komu bardziej pasuje, co komu bardziej odpowiada. Tak samo jak niektórzy lubią migdały salonowe bardziej takie wąskie, niektórzy wolą takie bardziej naturalne. Więc dobra, tutaj lecimy z boczkiem. I tutaj sobie robimy o, taki trójkącik. Tutaj można to później pod koniec wyrównać, przejeżdżając czystym pędzlem. I lecimy dookoła ze szkieletem. I gdy rozprowadzimy żel, możemy sobie przetrzeć nasze boczki, żeby bardziej już przypominało migdał gotycki. Tutaj jest ładnie, tutaj widzicie jest ten skos, o którym mówiłam. No i z drugiej strony widać, że troszeczkę za daleko, więc przemywam hop i hop. Sprawdzam, czy jest z każdej strony równo. Tutaj jeszcze troszeczkę jest za daleko. Hop. Przed włożeniem do lampy sprawdzam, czy krawędzie są na równej wysokości i możecie zwrócić uwagę, że w tym miejscu jest troszeczkę za dużo produktu i tutaj sobie ten nadmiar podciągnę pod górę, ponieważ gdy bym chciała zaciskać w miejscu, gdzie jest więcej materiału, to może mi się bardziej docisnąć. Ok. I tutaj ładnie, żeby przy rozkładaniu nie było problemu. Tutaj delikatnie skóreczkę wydalałam. Nie mam nic innego, mam tylko nożyczki pod ręką, więc tutaj przemyjemy. Ok, ok. Sprawdzamy tu. Tutaj widzę, że ojej, ale mam. Hmm.
Ok. I wkładamy do lampy na sześćdziesiąt sekund. Po wyciągnięciu z lampy ściągamy formę delikatnie od spodu w dół. O, aż się oderwała cała. I teraz patrzymy, tu już mamy tak, tutaj mamy końcóweczkę, tutaj tunel i tutaj boczek. To jeszcze i tak będzie później piłowane, jak zrobimy budowę. I budujemy. I standardowo budujemy, tak jak w wszystkich odcinkach, o których mówiłam, czyli taką warstwę poślizgową z jednej, z drugiej strony. I będziemy budować. Jeżeli nie widziałaś odcinka, jak dokładnie pracować z żelami samopoziomu-, niepoziomującymi, to zapraszam Cię do mojego odcinka na YouTubie, gdzie dokładnie wszystko opowiadam. Więc dobra, rozkładamy. Ok, mamy wybudowanego pazurka i wkładamy do lampy na sześćdziesiąt sekund w celu dotwardzenia masy. Po wyciągnięciu z lampy przemywamy dokładnie wszędzie i weźmiemy się za piłowanie. Dołożyłam sobie troszeczkę żelu w okolicach skórek, bo widziałam, że nierówno dojechałam, a to też ciężko widać pod statywem, jak się nagrywa. I dobra, będziemy piłować. Standardowo zaczynamy od tego, że ściągamy nadmiar z boczków, trzymając pilnik na razie na prosto. I patrzymy, żeby nie przepiłować boków, czyli kilka ruchów. Kontrola. I od razu widać, że zrobił się węższy. I teraz piłujemy tak, jakbyśmy piłowały migdał, czyli pilnik jest cały czas tak, nie pochylamy go na boki i wykrawamy kształt migdałka. O, ruszyłam statywem.
Ok, mamy opiłowany kształt i zobaczcie, od góry wygląda jak migdał. Teraz przechylamy w bok i musimy opiłować kanty. Pierwsze co, tak jak wspomniałam w zapowiedzi, tutaj musi iść linia prosta, czyli koniec pilnika za przewodnika, nie pochylamy go i ściągamy nadmiar z boku. Kontrola. Mhm. Ok, tutaj idzie na prosto i z drugiej strony robimy to samo. Będzie mi ciężko tutaj, dlatego jeszcze poza statywem dorównam sobie. O. Pamiętajcie, że krawędzie one muszą być na tej samej wysokości, więc mamy krawędź zrobioną i teraz musimy opiłować końcówkę. I gdzieś pod takim kątem piłujemy. Ja teraz tak pokazałam, bo nie zmieszczę się z pilnikiem i robimy sobie tutaj kant prosty. Pamiętajcie, że tutaj też nie pochylamy pilnika i trzymamy go cały czas pod jednym kątem. Patrzymy. Można jeszcze troszeczkę. Ok. I wystarczy. I mamy gotowe. Pierwsze co teraz musimy zrobić, to opiłować całą powierzchnię. I tutaj na początku zaczynamy od wałów okołopaznokciowych i tak jak w każdych poprzednich filmikach pokażę bufferem, bo się nie zmieszczę pilnikiem. Trzymamy pilnik pod jednym kątem do apeksu i następnie objeżdżamy dookoła. Jeżeli nie widziałaś do odcinka dokładnie jak piłować migdał salonowy, to zapraszam Cię do obejrzenia i tam jeszcze rozrysowuję i dokładnie pokazuję schemat piłowania. Więc trzymam pilnik pod jednym kątem i objeżdżamy okolice wałów okołopaznokciowych. I zobaczcie, zrobiłam sobie auka, bo nad statywem czasami mi ciężko pilnikiem trafić, no ale trudno, zdarza się, nie będę tego ukrywać. Dobra, mamy objechane okolice wałów okołopaznokciowych, tutaj jest, jak widzicie, prosto i teraz objeżdżamy sobie tutaj to. I tutaj robimy tak jak przy migdale, czyli z jednej strony na drugą trzymamy pilnik pod kątem około tak, takim, pod takim kątem i objeżdżamy z jednej na drugą stronę tak długo, aż nasz tunel będzie wszędzie równy.
Ok, zobaczcie, od góry wygląda jak migdał, a od boku jest gotykiem. I teraz jedyne, co mi pozostało, to tutaj, jak widzicie, do wyrównania tą powierzchnię i z jednej strony na drugą. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to możecie sobie zawsze odwrócić palec i wtedy widzicie taką granicę i wtedy wiecie, że ją trzeba wypiłować. Ok, i zobaczcie, mamy fajny migdał gotycki. Tutaj od apeksu idzie w dół, tutaj mamy prostek w kwadracie i mamy tutaj zaostrzone, mamy piękny tunel i teraz to biorę mini buffer i wyrównuję sobie wszystkie nierówności. Przy skórkach już muszę uważać, bo niestety wyjechałam sobie za mocno, ale już nic z tym nie zrobię. Dobra, odpylamy i odtłuszczamy. Trochę szczypię. Dobra, i teraz patrzymy. Patrzcie, od przodu mamy, wygląda nam jak... O, teraz tutaj będziemy wszystko ładnie widzieć. Tutaj troszeczkę przy skórkach widać, że brakuje mi materiału, ale nad statywem jest bardzo ciężko też robić i nie wszystko widzę, ale najważniejsze, że jest, że jest to, żeby pokazać budowę. No i tutaj to małe auka. Od przodu, jak patrzymy, wygląda jak migdał. Zwyczajny migdał. Natomiast od boku już jest migdałem gotyckim, czyli od apeksu ściana idzie delikatnie w dół, tutaj krawędź idzie na prosto i mamy pod skosem zakończenie. Od przodu mamy piękny tunel i tak wygląda od spodu. Więc tak się prezentuje migdał gotycki, a teraz przejdziemy do tego, jak podłożyć formę pod jakim kątem przy migdale salonowym.
Zaczniemy od tego, że w migdale salonowym, takim, który tutaj widzicie, jest zasada taka, że końcówka paznokcia przedłużonego powinna być na tej samej wysokości, co miejsce, z którego wyrasta paznokieć. Dokładnie ta linia, którą Wam pokazałam. I mając tą wiedzę, przejdziemy teraz, jak podkładać szablon pod naturalny paznokieć, który rośnie do dołu, który rośnie do góry i który rośnie na prosto. Ok, wyciągnęłam moje rysunki i teraz tak, tutaj macie paznokcia, który rośnie na prosto, dokładnie w tym miejscu. I teraz zwróćmy uwagę, w paznokciu w migdale salonowym, tak jak powiedziałam, końcówka przedłużenia powinna być na tej samej wysokości, co miejsce, z którego wyrasta paznokieć i tutaj poprowadziłam jeszcze tą linię. I teraz tak, przykładamy formę i patrzcie. Jeżeli byśmy podłożyły ją za prost-, na prosto, to końcówka będzie za wysoko. Jeżeli do góry, to w ogóle będzie dramat. I tutaj możecie zwrócić uwagę, że w przypadku paznokcia, który rośnie na prosto, formę w migdale salonowym podkładamy, podkładamy delikatnie do dołu. Kolejnym przypadkiem jest paznokieć, który rośnie do dołu. Tutaj mamy go zaznaczonego. Tutaj mamy również zaznaczoną linię, na jakiej wysokości powinna być końcówka paznokcia przedłużonego. I teraz zwróćcie uwagę, jeżeli przyłożymy formę do naszego naturalnego paznokcia i byśmy podłożyli ją na prosto, wówczas końcówka jest za nisko. Jeżeli w dół, to w ogóle paznokieć nam będzie opadał, a jeżeli zrobimy pod górę, wówczas bardzo ładnie będzie na tej samej wysokości przedłużenie, co miejsce, z którego wyrasta paznokieć. Czyli w przypadku paznokci, które rosną do dołu, formę podkładamy delikatnie do góry, albo inaczej mówiąc do góry. Natomiast jeżeli chodzi o paznokieć, który rośnie do góry, tutaj jest troszeczkę skomplikowana sprawa, bo jeżeli tutaj widzicie, mam poprowadzoną linię, byśmy chciały zrobić tak, żeby końcówka paznokcia była na tej samej wysokości, co miejsce, z którego wyrasta paznokieć, to formę musiałybyśmy podłożyć bardzo, bardzo do dołu. I okej, wybudujemy takiego paznokcia. Tutaj nawet trochę przesadziłam, ale zwróćcie uwagę, w tym miejscu nie ma prawie w ogóle materiału i w momencie, kiedy klientka będzie nosiła tego paznokcia, on jej tutaj najprawdopodobniej pęknie. Więc jeżeli przychodzi klientka, która ma bardzo mocne skocznie, najlepiej jej zaproponować kwadrat, bo on będzie najbardziej technicznie poprawny, ponieważ od apeksu kwadrat idzie na prosto i tutaj będziemy miały materiał. Natomiast y, Ja uważam, że można zrobić migdał, który będzie troszeczkę oszukany i część osób może się z tym nie zgodzić. W takim wypadku troszeczkę musimy oszukać system, ponieważ podłożymy formę, ale będzie ona podłożona na prosto bądź delikatnie do góry. I wówczas ta końcówka co prawda będzie wyżej niż miejsce, z którego wyrasta paznokieć, ale tutaj będzie materiał i ten paznokieć nam nie pęknie. Ale my możemy również to oszukać. Tutaj troszeczkę inaczej to poprowadzę, budując kształt paznokcia, tak że to się nie będzie rzucać w oczy i będzie ta stylizacja wytrzymała i trwała.
I to już tyle na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, czy się podobało. Oczywiście możecie zadawać pytania oraz jak macie jakieś prośby, co chcielibyście zobaczyć na kanale, to dawajcie śmiało znać. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania i do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam Was, Kromony Nails.